Doszło do jakieś tam godzinę, półtorej temu do uszkodzenia dachu nad lodowiskiem, uszkodzenia dachu namiotu, tak, czyli hali namiotowej, która stoi nad lodowiskiem. No na szczęście to lodowisko w tych godzinach było nieczynne, nikogo na lodowisku nie było, więc nic się nie stało i to jest jakby na dzisiaj najważniejsze. Firma z Poznania, która stawiała ten namiot, już została wezwana i jedzie tutaj w naszą stronę. No i to i oni tak naprawdę ocenią przyczyny, tak? No tam można domniemywać, że nie wiem, że leżący śnieg, ale nie chce mi się wierzyć, bo tego śniegu nie ma tyle. My monitorujemy dach hali, na hali mamy tam 3 centymetry, więc tam nie było w tamtym miejscu jakby więcej, nie było takiej fizycznej możliwości. Jest mi przykro mi z wielu powodów, bo przede wszystkim dlatego, że nie działa, dlatego, że nie ileś i szkół, i na zajęcia poumawianych i to trzeba wszystko poodwoływać. No i przykro, że jakby do tego doszło, ale tak jak mówię, na pierwsza rzecz, o którą pytałem, to czy komuś się coś stało. To jest najważniejsze, że się nikomu nic nie stało i no pewnie jest, no zdarza się, nie jest to pewnie pierwsza hala namiotowa w Polsce, która tam uległ dach uszkodzeniu, no i musimy się jakoś z tym zmierzyć.
Kiedy będzie otwarte lodowisko z powrotem? Czy to też...
No, w tej chwili informujemy, że to jest kilka dni. Zakładamy, że to jednak to się nie naprawi w ciągu paru godzin, że to kilka dni potrwa, no i oby to tylko było, ale nie mamy intencji zamykania lodowiska, tak, więc chcemy to wszystko pracę wznowić, uruchomić i chcemy, żeby normalnie tak przynajmniej do połowy marca funkcjonowało.